Marie, Bella Marie, o Bella, Bella, Bella Marie, Bella Marie, you.
Okej, taśmy lecą.
Już? Setki kierowców każdego dnia zadaje sobie pytanie jedno. Dlaczego główna arteria Opola za rondem na Nysy Łużyckiej jest nieprzejezdna? Częściowo nieprzejezdna, jeszcze raz.
Trochę bardziej, wiesz, bardziej bezpłciowo. Wiesz, jak to dziennikarz.
Setki kierowców każdego dnia zadaje sobie jedno pytanie. Dlaczego główna arteria Opola za rondem na Nysy Łużyckiej jest częściowo nieprzejezdna? Znamy odpowiedź na to pytanie. Ze źródeł zbliżonych do ratusza wiemy, że most zostanie przeniesiony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Tamtejszy szejk postanowił sobie zbudować kopię tego mostu w swoim ogródku.
I generalnie miejmy nadzieję, że zbuduję, będzie fajnie, bo fajnie mieć kopię mostów w ogródku.
Dekoncentrujesz mnie. Jak Państwo widzą, z potwierdzonego źródła wiemy, że most za rondem na Nysy Łużyckiej zostanie przeniesiony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Pozostaje jedno pytanie. Co dostaniemy w zamian? Czyżby ropę? Ale w takim razie po co nam ropa, skoro nie mamy mostu, po którym moglibyśmy jeździć? <laughs> Jak Państwo widzą, z potwierdzonego źródła... Jak Państwo widzą, z potwierdzonego źródła wiemy, że most zostanie przeniesiony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Pytanie brzmi, co dostaniemy w zamian? Czyżby ropę? Ale w takim razie po co nam ropa, skoro nie możemy jeździć po moście? Pozwolą Państwo, że zostawię to bez komentarza. Spod mostu na Nysy Łużyckiej mówił Marek Terenowy. I chciałem jeszcze pozdrowić mamę!
Dobra, wyłącz to, wyłącz to. Idziemy, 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 idziemy.
Nie filmuj tego, nie filmuj tego. Weź, nie, nie, bez przesady, nie film, ale wy...
Pan się zajmij kotem. A karma będzie potem.
Jacek, nie, nie, Jacek, nie. Ty, przysnąłem, ty, stary.
Ty czemu?
<laughs> Ale nie było pauzy.
<laughs> Zostawiłeś mnie.
Ty, przysnąłem se trochę, ale ty w ogóle słyszałeś, że na Rajmunda mówią teraz ten <laughs> surówka?
Ty, czemu?
<laughs> Bo skroił warzywniak. <laughs>
Sorry, zaśmiałem się. No dobra jeszcze.
Ale o to chodzi, miałeś się zaśmiać.
Tak. Tak?
No tak, ja się zaśmiałem.
Aha. Ale ja się tak zaśmiałem bez sensu.
Inteligentnie. <laughs>
No właśnie. Sorry. Zróbmy to jeszcze raz. Jak już znam puentę, to będę się śmiał.
Dobra. Play it again.
Za drugim razem, za drugiej, za drugim razem śmieję się głupio.
Sam. Sam. <laughs> Dobra. O kurde, przysnąłem sobie. Ty stary, w ogóle słyszałeś, że na Rajmunda mówią teraz surówka?
Ty, czemu?
<laughs> Ty, bo skroił warzywniak. <laughs>
Kapuśniaczek.
O kurde, znów przysnąłem. Ty stary, a słyszałeś, że na surówkę mówią teraz gulasz? <laughs> A wiesz czemu? <laughs> Bo skroił mięsny.
Nie, to na surówkę mówią teraz bigos.
<laughs> No dobra, no. Tak, taśma leci.
Szanowni Państwo, jak Państwo słyszą, wybiła ostatnia godzina głazu. Szanowni Państwo, jesteśmy już po walce. Jak słychać, jest, jest to... Os... Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, jesteśmy już po walce. Jak słychać, by, wybiła ostatnia... Szanowni Państwo, jesteśmy już po walce. Jak słychać, wybiła ostatnia godzina głazu. Ale nie martwmy się, nasz bohater wróci już za tydzień w kolejnym odcinku reality, reality show Życie Głazu. Z terenu mówił Marek Terenowy.
Dobra, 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 nie maniacz, nie maniacz, nie maniacz, nie maniacz, nie maniacz, nie maniacz.
Pobawiliśmy się. Pobawiliśmy się. To teraz wypierdala.
Ty, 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 won.
To jest okno, to jest zasłona. Mamy tutaj specjalny mechanizm łańcuszkowy, który pociągając, uru- którym pociągając uruchamiamy. I jeszcze raz.
No, no, jeszcze raz. Niżej ją opuść, bo tego nie ma w planie w ogóle.
Tak, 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 tak. To masz ją w tym?
To znaczy teraz już jest od tego
Teraz już jest.
No, jeszcze trochę daj.
poziomu.
No, poruszasz nią w którąś stronę. Wiesz, nie ma znaczenia.
No nie, bo chcę z- zakończyć, ale spuśćmy na to zasłonę milczenia. I ujęcie na zasłonę.
Też.
Poda! Był to program Od spodu!
Tutaj może należą się podziękowania dla kilku osób, a dla kilku innych zupełnie inne podziękowania. Ale to chyba nie jest jakiś wielki problem. Prawda, Dominiku?
Zapraszamy na następny odcinek programu Kein Problem. O co ci chodzi? Ja nie rozumiem. Do czego dążymy w ogóle? Łódko!
Dobrze! Będzie dobrze! Będzie dobrze!
Moja kariera jest zrujnowana!
Słuchajcie, ale nie martw...
Ale jaka kariera! Nie było co rujnować!
Ale nie martw się! Dobra, więcej już nic nie wyciągniemy.
To może powinniśmy coś jednak wyciągać. Przy śmietniku?
Chodź, chodź. Nie bój się, chodź. Udawaj, wsadź tam ręce, udawaj, że grzebiesz.